Teraz macie przed i oczywiście po. Bardzo szybkie narzędzie, bardzo sprawne narzędzie. W sposób zmieniliście kolor z takiego granatu na czerwień, bez zmiany koloru tła, bez czegokolwiek innego związanego z tłem. Dziewczyny, nie dziękujcie, nagle wszystkie tyłki na Instagramie będą większe. <laughs> Faceci, nie dopompowywać się do przesady, ale zobaczcie. Cześć, z tej strony Prozure, ja dzisiaj pokażę wam po raz kolejny Nvidia Studio i R T X Studio, jakim jest Asus ZenBook Pro Duo. Słuchajcie, jest to już trzeci materiał z kolei na tym sprzęcie i przy wykorzystaniu potencjału studia. E, słuchajcie, dzisiaj, tak jak sam tytuł wskazuje, nie wiem dokładnie jak nazwę ten film, ale nauczę was obróbki e, fotografii. Chcieliście, żebym pokazał wam trochę bardziej, co robię zawodowo, co bardziej robię w firmie, e, jak faktycznie wygląda obróbka w katalogach i tak dalej, i tak dalej. Więc dzisiaj pokażę wam tak, jak usuwać sińce spod oczu, e, jak zwiększać sobie mięśnie. Zrobimy to albo delikatnie, albo na przesadzie, żebyście faktycznie zobaczyli różnicę. Oczywiście zrobimy jeszcze zmianę koloru. W tym przypadku wykorzystam samochód na tle kontenerów kolorowych, żeby było trudniej. Chcę wam pokazać, że faktycznie wykluczymy tylko jeden kolor, bo mógłbym wziąć na jakimś, nie wiem, ciemnym tle miasta albo na tle ulicy czarnej czy tam szarej i tyle. Nie, zrobimy sobie dzisiaj małe wyzwanie. To wszystko zrobimy w Photoshopie, natomiast później przejdziemy do Lightrooma. Pokażę wam, jak ustawić sterownik Merkury Cuda, żeby wykorzystać cały potencjał karty graficznej i właśnie sterownika Nvidia Studio. Oczywiście dla tych, którzy nie widzieli poprzednich odcinków, pracuję na Asus ZenBook Pro Duo. Oczywiście ta bestia ma w sobie kartę Nvidia GeForce R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, oczywiście trzydzieści dwa giga ramu, procesor Intela i siedem dziewiątej generacji i oczywiście jeden tera dysk. Czym jest Nvidia Studio? Dla zainteresowanych puszczę wam panel i widzimy się zaraz już w Photoshopie. Krótko, konkretnie i na temat i bez owijania, tak jak lubicie, bo bardzo was szanuję widzowie i wiem, że jesteście kumaci. Nvidia Studio to platforma, która składa się z produktów R T X Studio, stabilnych, dedykowanych sterowników i pakietów dla twórców oprogramowania, czyli właściwie wszystko, co nas w tej chwili interesuje. Od razu tłumaczę pytania, bo na pewno się pojawią. R T X Studio to certyfikacja dla sprzętów, które muszą mieć wyśrubowane wymagania do płynnej pracy na wszelkiego rodzaju aplikacjach, więc jest to przede wszystkim minimalnie karta Nvidia GeForce R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, szesnaście giga ramu, procesor co najmniej i siedem oraz dysk S S D co najmniej pięćset gigabajtów, więc tak naprawdę są to sprzęty z najwyższej półki, bo przypominam, że są to wymagania minimalne. Dostępność sprzętów R T X Studio możecie sobie zobaczyć oczywiście na stronie Nvidia Studio, aczkolwiek wiem, że można je kupić bezpośrednio w Komputroniku. Sterowniki obejmują mnóstwo aplikacji, na przykład DaVinci Resolve, Illustrator, Maya, O B S, Cinema cztery D, trzy D S Max czy chociażby Adobe After Effects. Ok, ja biorę łyczek kawy, jak widzicie, mam już Photoshopa na wierzchu. Mam rękawiczkę od mojego tableta oczywiście, plus mam stylus, bo ci, którzy nie widzieli poprzednich odcinków, nie wiedzą, ale nie dość, że mamy dwa ekrany, więc na dolnym panelu będę mógł sobie poustawiać wszystkie warstwy, kolory i tak dalej, to na górnym panelu zostawiłem sobie ekran dotykowy, wyłączyłem dotyk, natomiast włączyłem używanie piórka i stylusa, więc tak też robimy. Utwórz nowy, cyk. Mm, albo inaczej, otwórzmy sobie fotkę, na której będziemy pracować, ponieważ mam zdjęcia w ogromnej rozdzielczości, więc nie chcę, żeby one straciły na jakości oczywiście. E, ja troszkę to przybliżę, czekajcie, odłożę kawkę, zrobimy cyk, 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 dokładnie. Ok, weźmy sobie bardzo duże ikonki, dokładnie. Mamy boxing, tutaj pokażę wam, jak e, powiększać mięśnie. E, mamy oczywiście pana z sińcami pod oczami, e, mamy samochód do zmiany i mamy oczko, którego może zmienimy też kolor, tak jak w przypadku e, samochodu, więc zobaczymy. Zacznijmy może od zmiany właśnie koloru. Zdjęcie jest naprawdę w ogromnej rozdzielczości, ponieważ starałem się, żeby e, mieć pliki RAW przynajmniej cztery K, część tutaj jest też sześć K, jak widzicie troszkę, troszkę przetwarza program. Ok, to jest jedno z mniejszych zdjęć wciąż, ma dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, oczywiście trzysta D P I. Dobra, mamy to. Oczywiście z automatu kontrol J, zduplikujmy sobie to. Teraz tak, ja bym wziął e, na pewno te wszystkie panele typu kolor, przeciągnął sobie na dół dokładnie. Dzień dobry, panie kolorze. E, powiększmy go sobie troszkę, niech będzie większy. Cyk. Ja lubię te, lubię te panele trzymać raczej na dole, żeby nie przeszkadzały w pracy, a żeby nam pomagały, ponieważ szczerze e, bardzo, bardzo, bardzo lubię wykorzystywać potencjał drugiego ekranu e, właśnie w ten sposób, więc tam zawsze lubię mieć kolor, lubię mieć tam dopasowania wszystkie, żeby też mieć je pod ręką. Przede wszystkim zanim zaczniemy coś robić, upewnijcie się, że macie zainstalowany Nvidia GeForce Experience, wejdźcie sobie w sterowniki i upewnijcie się, że macie Nvidia Studio, zainstalowany sterownik najnowszy i włączony, ok? To jest przede wszystkim, cyk. Potem wchodzicie w edycja, preferencje, w wydajność i w wydajności, no ja ustawiłem sobie akurat dwadzieścia giga ramu, totalnie mi wystarcza. E, I tutaj zmieńcie sobie oczywiście ustawienia procesora graficznego, użyj procesora graficznego. W moim przypadku jest to Nvidia GeForce R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, jak sami widzicie, cyk. Dobra, słuchajcie, robimy to, tak jak mówiłem, weźmy sobie na początek pędzel, cyk. E, oczywiście, że twardy, Boże, twardy, rozmiar tam czterdzieści dziewięć, cyk. Weźmy sobie jakiś kolor, który jest totalnie inny niż ten, który mamy tutaj. Zmniejszymy sobie krycie na pięćdziesiąt i po prostu przemalujmy sobie to, co chcemy, żeby zmieniło nam kolor. Oczywiście potem wymarzymy większość tych rzeczy. To jest najprostszy sposób totalnie, w sensie bez bawienia się pentulem i tak dalej. Em, możecie delikatnie wychodzić za linię, potem się to poprawi. Tak jak mówię, to można też robić na masce, ale ja robię to w ten sposób, bo jest to tak płynne, jak tylko się da, tak naprawdę, szczerze. Nie da się tego zrobić już płynniej, wiecie? Tak jak mówiłem, to jest totalnie, totalnie dla opornych. W sensie, umówmy się, możemy to zrobić maską, e, możemy to oczywiście zrobić mm, jeszcze bardziej profesjonalnie, jeszcze płynniej, jeszcze dokładniej pentulem, ale pokażę wam, że nawet to już zaczyna dobrze działać, bo weźmiemy sobie to wszystko, zmienimy kolorem selektywnym, więc tylko niebieskości w tym zakresie będą nam się zmieniać. E, I zobaczcie, że naprawdę, naprawdę jest to tak płynne do zmiany, że nie trzeba, nie trzeba to jakichś profesjonalnych, kurczę, obrysów i tak dalej robić co do jednego piksela, bo ja często w ten sposób obrabiałem katalogi i to mówię zupełnie poważnie, e, i to wystarczało. Zero problemu. Zaznaczamy sobie z kontrolem to, cośmy namaziali, chowamy tę warstwę, wchodzimy w dopasowania, w moim przypadku będzie to kolor selektywny, cyk i ustawiamy niebieskości. I teraz sobie bawimy się kolorkiem. Zobaczcie, możemy już zmieniać kolor naszego samochodu.
I zmienia się tylko i wyłącznie kolor fury. Nie zmieniają nam się ani kolory przy lampach, ani znaczek, ani światło. Nic się tutaj z tym nie robi totalnie, zobaczcie. Światło jest dokładnie w tym samym kolorze, w którym było wcześniej, mimo że zostało obrysowane przez nas. Lampy tak samo, nie zmieniają kolory we wnętrzu, więc to jest najprostszy sposób na to. Dobra, spróbujmy teraz zrobić jeszcze coś innego. Pokombinujmy z innymi barwami, czyli cyk, cyk, cyk. I teraz możemy się bawić tym dalej. Zobaczcie, dodajemy kolejny kolor selektywny. Pyk. I teraz zmieniamy z zielonych dalej. Możemy sobie w ten sposób kombinować z kolorami tak tylko jak chcemy. Bierzemy sobie teraz kolejny kolor selektywny. Pamiętajcie, że działacie na głównej barwie, czyli niebiesko-zielone, niebieskie i granatowe. I sobie robimy piękną zieleń. Możemy teraz w żółty też pójść w tę stronę, jeżeli odbijemy. Zobaczcie, mamy taki lekko kremowy. Nic się nie zmieniło poza tym, co mamy zaznaczone. Jak widzicie, nawet światła we wnętrzu są identyczne. E, światło boczne jest identyczne i tak dalej, bo działaliśmy tylko i wyłącznie na kolorze selektywnym. Słuchajcie, jest jeszcze jedna opcja, jak to zrobić w prosty sposób, żeby nie bawić się w obrysowywanie wszystkiego pentulem. Tak jak mówię, do takich prostych zadań to wystarczy. Bierzecie sobie obraz dopasowania, bierzecie sobie oczywiście zastąp kolor i teraz patrzcie, łapiemy sobie kolor niebieski, cyk. No, nieostrość może troszkę zmniejszmy, albo wiecie co, nawet możemy to wziąć na maksa, bo po prostu potem wymarzemy sobie to, co nas nie interesuje. Dodajmy jeszcze kolor, oczywiście ten jasny tutaj, cyk. Okej, może nie aż tyle, faktycznie ta nieostrość jest za duża. Dobra, w porządku. I zbawmy się teraz kolorkiem. Po prostu kręcicie sobie barwą. Zobaczcie, chcieliście czerwony, macie pięknie czerwony samochód. Tu jest oczywiście nasz granat, tu jest nasza zieleń wspaniała. Możemy sobie podkręcić jasność samochodu, ściemnić go jeszcze, ale zostańmy tutaj przy zerze. Nasycenie weźmy sobie plus pięć. Nasycenie sobie ustawmy na pięć i zmienimy sobie barwę na razie w chodzącą w czerwień. I teraz zobaczcie, zmieniły nam się również kolory oczywiście wszystkiego dookoła, prawda? Zobaczcie. Nie tylko czerwony samochód, ale też kontenery i wszystko. Teraz przez to, że macie zduplikowaną warstwę, najprostszy sposób, bierzecie lasso, cyk, wycinacie, nie chcecie tego kontenera, cyk, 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 wycinacie sobie tylko furę, bez kontenera oczywiście. Tu również łapiecie ten fragment, który wam umknął. Zero spiny, zero jakichś tam bardzo, bardzo odpowiednich i profesjonalnych e, obrysowań. kontrol J, to poniżej usuwacie. I teraz tylko fura zmienia wam kolor. Zaznaczacie sobie oczywiście maskę tą, którą mieliśmy wcześniej, tą naprawdę, naprawdę na chillku narysowaną. Kolor selektywny, wybieracie czerwony tym razem i pracujecie sobie na tym, żeby tę czerwień uwydatnić. Cyk, możecie zmniejszyć ten czarny, żeby był bardziej pomarańczowy. Możecie karmazynowy dodać, zobaczcie, cyk. Teraz zobaczcie, bierzemy sobie te dwa kolory selektywne, cyk, cyk. Bierzemy sobie na dół, łączymy z naszą warstwą samochodu, scal warstwy oczywiście. I w ten sposób zmieniliście kolor z takiego granatu na czerwień, bez zmiany koloru tła, bez czegokolwiek innego związanego z tłem.
Oczywiście przez to, że refleksje są takie szarawe, w tym odbiciu będą miały delikatnie inny kolor, dlatego musicie dodać delikatnie karmazynów i tego typu rzeczy, ale jak widzicie, prosty sposób na zmianę koloru, bez obrysowywania, bez kombinowania, bez pentulowania. Naprawdę, naprawdę banalny motyw, jak zmienić kolor, a działa. Lecimy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą, jaką wam pokażę, jest naprawdę coś, co się przyda każdemu, czy to mm, osobom, które chcą ładniej wychodzić na zdjęciach z imprezy, czy to osobom, które chcą sobie zrobić jakieś po-, poważne zdjęcie już do C V. Zobaczcie, mamy pana z potężnymi sińcami pod oczami. Ja coś o tym wiem, każdy grafik coś o tym wie. Macham do wszystkich, którzy siedzą po nocach. Zobaczcie, najprostszy sposób, jak to zrobić w najnowszym Photoshopie i w poprzednich pewnie też. Dajecie okno, przestrzeń robocza, wybieracie fotografię, cyk, uda-, ustawiam wam wszystko pod fotografię, super. I narzędzie robocze gdzieś tutaj powinna być łatka. Jest i łatka. To jest taki, no to, dosłownie łatka, nie? Dosłownie taka łata. I teraz zobaczcie, e, tak jak mówiłem, zduplikowaliśmy sobie kontrol J naszą warstwę, łapiecie łatką to, co chcemy zamienić i przeciągacie na skórę, którą chcecie tam podstawić. Program z automatu będzie wam podstawiał skórę, która e, według rozumieniu algorytmu i przeliczania właśnie waszym procesorem, w tym przypadku graficznym procesorem, jak widzicie, zero laga, zero czegokolwiek, to od razu w czasie rzeczywistym nam przetwarza i dostawia nam e, łatkę z kolorem, który chcieliśmy mieć w tym miejscu. Zobaczcie, cyk, cyk, jak widzicie sami, no działa to bezproblemowo. Oczywiście ten pan ma dosyć duże e, te sińce pod oczami, więc będzie nam ciężej, ale zobaczcie, że i tak sobie z tym, kurczę, przepięknie program radzi. Tu oczywiście staracie się, żeby nam nie usunęło, yy, jak to się nazywa, podkręcacie sobie rzęs, ok, dolnych rzęs, więc łapiecie tylko tak, żeby do rzęs nam dochodziło, ale żeby nam nie wzięło całych rzęs. Jeżeli chcemy sobie te em, zmarszczki usunąć, to już będzie trochę cięższe, ale również da się to zrobić, więc postarajmy się to zrobić łatką. Na potrzeby tego odcinka, jakby chciałem tylko pokazać, że da się zrobić to z oczami, ale jak widzicie, również zmarszczki da się bez problemu usuwać. Tu oczywiście na czole powinny zostać, no bo ten pan ma taką minę, że jest zmarszczony, więc to jest cała jakby kwintesencja tego zdjęcia. Ale na potrzeby tego zróbmy to, żeby pokazać wam, jak to creepy będzie wyglądało, kiedy twarz powinna być jakby zmiksowana i pomarszczona, a nie jest. Bardzo sprawnie, bardzo szybko, zobaczcie, jak ile mi to zajęło czasu. Oddalmy sobie. Teraz macie efekt przed i macie efekt po. Bardzo szybko, bardzo sprawnie, praktycznie instant i w czasie rzeczywistym. Od razu mówię, jeżeli nie macie pobranych sterowników Nvidia Studio, może wam to lagować, jeżeli nie zmieniliście w preferencjach właśnie na renderowanie przez G P U. Jak widzicie, kiedy macie ustawioną akcelerację G P U, jakby uzupełnię wam to na bieżąco. No i to jest tyle, nie? Bardzo prosty motyw, jak usunąć sobie sińce pod oczami, jak usunąć sobie ewentualne zmarszczki na czole, jakieś sywki, tego typu rzeczy. To naprawdę ratuje życie i ratuje tyły, żeby ładnie wyglądać na zdjęciach. Wszyscy, którzy potrzebują fotki do C V, e, dobrej foty na Instagram czy czegokolwiek, na pewno to docenią. A jeżeli już jesteśmy w klimacie Instagrama, no to zapraszam was teraz na dodawanie mięśni. Lecimy. Dobra, ja oczywiście nieudolnie troszkę usunąłem tutaj, e, naszemu przyjacielowi em, Ok? Bo wiecie, YouTube jest, YouTube jest jaki jest, wolę nie ryzykować, często się już zdarzały cuda. Dobra, mamy oczywiście faceta bez y, sutków, no niby męskie, ale wolę nie kombinować z algorytmem. Zobaczcie, mamy mięśnie. Jak go uwydatnić w prosty sposób? Już wam pokazuję, w sensie to jest, to jest najprostszy i najbardziej bajerancki filtr. E, dziewczyny, nie dziękujcie, nagle wszystkie tyłki na Instagramie będą większe. <laughs> Faceci, nie dopompowywać się do przesady, ale zobaczcie. Filtr i wchodzicie sobie w formowanie, dokładnie tak. Warto sobie zrobić e, kopię warstwy, żebyście nie przegięli. To oczywiście macie podział na sekcje, macie twarz, nos, usta i tak dalej, bo ten nowy Photoshop już sobie wyłapuje to wszystko, bo to jest generalnie do twarzy przygotowane, żeby e, podwyższać policzki na przykład e, u modelek, żeby delikatnie brwi regulować i takie tam rzeczy. Ale my zajmiemy się oczywiście, że oczywiście, że zawijaniem i wygładzaniem i tak dalej. Weźmy sobie przede wszystkim wybrzuszanie, weźmy sobie trochę większy pędzel, cyk, i to już wam może mocno obciążyć kompa, ok? Weźcie sobie taki pędzel, jaki chcecie, jaki uważacie, ok? I po prostu pompujecie. Gościu, bary mu zwiększamy, zwiększamy mu biceps. O, oczywiście, że tak. Trochę zwiększamy mu przedramię, niech ma. Teraz powiększamy mu oczywiście bark, drugi. Weźmy sobie tam z dziewięćset. A co, niech nie odstaje. Powiększamy mu oczywiście przedramię po raz kolejny, cyk, cyk, cyk. Jeżeli chcemy węższą talię, bierzemy teraz zwężanie. Po raz kolejny robimy to samo, czyli bierzemy po prostu większy pędzel i zwężamy talię. Cyk, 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 cyk. Możemy trochę mu zwężyć szyję, możemy mu delikatnie poprawić karki, czyli bierzemy teraz <laughs> smużenie dokładnie i rozciąganie do góry. Zobaczcie, poprawimy mu kark delikatnie. Pociągnijmy to do góry, ok. Pociągnijmy drugi kark do góry. I zobaczcie, możecie powiedzieć nieduża różnica, ale macie przed i macie po. Serio, jest różnica, jest różnica, wiecie o tym doskonale, że jest różnica. Można bardzo podkręcić mięśnie, bardzo dopakować gościa. Em, często używane w katalogach, żeby na przykład na facecie lepiej wyglądała bluza, tego typu rzeczy, żeby, mm, żeby model miał większą talię, żeby był bardziej nabity. Często pewnie wykorzystywane też przy zdjęciach czy katalogach dla kulturystów i tak dalej, no bo jakby różnica jest instant, jest ona naturalna. I teraz jeżeli wam się na przykład wygnie jakaś szafka czy coś, nie? Bo wiecie, jak będziecie popować, to szafka, która jest prosta, nagle wam się wygnie. To przez to, że zduplikowaliście, bierzecie sobie potem gumkę, bierzecie sobie dosyć duży rozmiar, e, twardość tam powiedzmy mniejszą i wymazujecie sobie przy rantach wszystko, wiecie, żeby było pozostałe, żeby tło po prostu wymazać. Wtedy przez to, że powiększacie, tło wam się e, wypełnia i nie ma żadnego problemu, a jak pomniejszacie talię, to bierzecie sobie pod spód warstwę i smużeniem sobie dociągacie jakąś szafkę, meble czy coś, żeby po prostu była zachowana pełna linia. Bardzo proste. Teraz słuchajcie, lecimy do Lightrooma, tam pokażę wam element z Enhanced Details i pokażę wam, jak płynnie możemy sobie dodawać kolory, e, bawić się tym Enhanced Details i tak dalej, jak to wszystko płynnie po prostu funkcjonuje na R T X Studio właśnie z Nvidia Studio, ze sterownikami i z wykorzystaniem karty graficznej. Zobaczymy, jak pójdzie. No ja trzymam kciuki, bo tutaj na razie wszystko płynnie, ale spodziewałem się, że będzie płynnie. Lecimy do Lightrooma. Idealnie, zobaczcie, jesteśmy w Lightroomie i ale jaja, mam akurat zdjęcia z Zephyrusem.
E, z tego względu, że no mieliśmy sporą sesję z Darią, która się jakoś nigdy nie ukazała jeszcze na Instagramie, aczkolwiek nadchodzą, jest mnóstwo zdjęć, więc to perfekcyjnie się składa. Przede wszystkim ustawmy sobie renderowanie z karty graficznej. Mam już aparat na wykończeniu, więc raczej będę już operował na tej kamerze i na laptopie, ale póki tam to działa, to będziemy e, funkcjonować na dwóch kamerach. Dobra, Edit Preferences, oczywiście, że tak. Use Graphic Processor, ja mam auto, e, możemy wybrać custom, więc wybierzmy sobie custom, cyk. Use G P U for display, use G P U for image processing. Oczywiście wykrywa moją kartę graficzną. Full Graphics Acceleration is enabled, więc mamy to włączone. Done. Dobra, słuchajcie, mógłbym pracować na tych wszystkich zdjęciach, ale pokażę wam dzisiaj coś lepszego. No i właśnie siadł mi te, dokładnie w tym miejscu siadł mi aparat, więc musicie mi zaufać, że wszystko jest robione e, stricte na lapku. Zobaczcie. E, mam architekturę, mam audience i mam oczywiście, że e, otwartą książkę. I teraz tak, review for import. Odpalamy. Mamy trzy fotki. I mamy te trzy do wyboru. I teraz zobaczcie, ja będę chciał na nich pracować już w locie. Więc przede wszystkim zobaczmy, jak to funkcjonuje. Ok, hide and show photos panel, got it. Mi tutaj pokazuje e, oczywiście podpowiedzi, bo aktualizowałem sobie do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Możemy się bawić już na tym etapie z kolorystyką i tak dalej. A zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało, jeżeli będę zmieniał na bieżąco. Ok, zero laga, jak widzę. Kontrast. Dalej zero laga. Dobrze. Pracujemy na fotkach o naprawdę ogromnej rozdzielczości. Ja jeszcze dla pewności wam pokażę, żeby potem nie było domysłów. Fotka architektura ma rozdzielczość siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa na pięć tysięcy trzysta cztery, jest to trzysta D P I. Także możecie się tylko domyślać, jak to wszystko wygląda. cztery K to jest minimum, na jakim tutaj pracuję. Dobra, saturacja. Fajnie, że się od razu nakłada na e, fotkę już przy podglądzie i, i bardzo dobrze to działa. Więc tutaj jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego, że tak to działa. Dobra, saturacja, ok. E, tutaj oczywiście mamy kolor wybrany, hue, możemy sobie wybrać całe. Zieleń, e, raczej chcę w stronę niebieskości, żeby była zimna. Nie wiem, czy chcę tutaj żółty. Mm, wygląda całkiem spoko na łodyżce, ale ja chcę bardzo, bardzo, bardzo mocną zieleń. I chcę moje kwiatki, żeby były raczej nie zimne, nie chcę niebieskości, ale też ładnie wyglądają, aczkolwiek ja chcę bardziej w róż. O, dzień dobry. I dobra, mamy to. Teraz color grading. Tutaj możemy naprawdę się pobawić. Możemy sobie zgradować, tak jak widzicie. Wszystko w czasie rzeczywistym praktycznie się dzieje. Dajmy sobie ciepłe zdjęcie, jak chcę cieplutkie to zdjęcie bardzo. Cienie raczej, raczej w ten kierunek, dokładnie. I weźmy sobie kartkę, nie chcę, żeby to była um, jakkolwiek zmiana, bardziej w róż. Super. Ja chcę detail. Dzień dobry. Tu jest jeszcze opcja photo i enhance details i zaraz się tym zajmiemy, z tym, że mam teraz w J P G u niestety te zdjęcia. Więc to sobie zapiszmy przede wszystkim, bo jest, moim zdaniem już jest piękne. Export. File type, J P G, TIFF, D, oczywiście, nie, J P G, zróbmy sobie J P G na spokojnie. Zobaczcie, macie zdjęcie przed obróbką i po obróbce. Oczywiście ja przekręciłem na maksa kontrast, jak tylko się da, żeby wam pokazać, ale zobaczcie, wybieliliśmy strony, miałem pełną kontrolę nad kolorem, zresztą do tego jest Lightroom, tak, żeby pełną kontrolę nad kolorem mieć właśnie nad waszymi zdjęciami, ale chciałbym jakieś zdjęcie w RAW znaleźć, żeby pokazać wam Enhanced Details, bo niestety wszystkie zdjęcia, które tutaj mam, nawet ta architektura jest w J P G u, a potrzebuję w pliku RAW, żebyście widzieli, Jak się właśnie te detaile zachowują. Dobra, widać, że to było obrabiane, bo jest bardzo zsaturowane na tle innych. Wybierzmy sobie jakieś takie właśnie, które będzie dobre do tego projektu. Myślę, że te, bo mamy dwa kwiatki na froncie. Dzień dobry. Dokładnie tak, na tym będziemy zaraz pracować. Cyk. To jest raczej R A W, to nie jest chyba przerobione na J P G. Zobaczmy. Ok, generuje nam preview. Zobaczmy, na spokojnie. I mamy Enhance Details. Yy, ok. Czyli to wykorzystuje jakby maszynę, która się uczy cały czas do poprawiania jakości detali i usuwania artefaktów w najbardziej surowych plikach, czyli po prostu w plikach RAW bądź R A W. E, dobra, ok, ok. I zapiszę nam nowego D N G po ustaleniu tego. trzy sekundy niby ma to się robić tylko. Dobra, enhance, dawaj. Ok, to już się stało. Mamy przed, mamy po. Na materiale pewnie tego nie będzie widać. Chociaż może być widać, zobaczcie. Ok, usuwa się praktycznie całkowicie rozmazanie, zobaczcie. O ile bardziej ostre jest to zdjęcie. Tylko po wrzuceniu tego Enhance Details, który zajął ile? Sekundkę? Wow, ja jestem w szoku. Dobra, dokręcimy jeszcze tylko kolorki. Czyli działa, działa to perfekcyjnie. Ojej, miało być zero przecinek dwa. Działa to perfekcyjnie i bardzo, bardzo się cieszę, że tak sprawnie, bo obawiałem się, że to się zmuli. A widzicie, że jakby przetworzyło w czasie rzeczywistym i dodało nam naprawdę sporą ostrość. Dlatego chciałem bardzo, bardzo mieć zdjęcie książki, bo wiem, że to dokładnie pozwala nam dostrzec nawet napisy, które były wcześniej rozmazane. E, bardzo, bardzo wyostrza, więc kurczę, no piękna sprawa. Dobra, saturowane kwiatki, bardzo w ogóle podobny kolor do tych, na których przed chwilą działałem, więc super, że udało się znaleźć to zdjęcie też w RAW. Zróbmy taką magiczną fotkę, dokładnie coś takiego. Mocno saturowane różowe kwiaty, e, aż rzucający taki poblask lekutki na podłogę. Jak widzicie, bez problemu wszystko działa. Enhanced Details działa jak najbardziej. E, bardzo się cieszę, że to działa i że to działa tak sprawnie, bo poszło nam szybciuteńko. E, jak widzicie, przetwarzam zdjęcie. Już mamy eksport na poprzednich ustawieniach. E, kwiatek dwa, kwiatek trzy tym razem, cyk. Bardzo sprawna praca. Teraz pytanie, jak bardzo e, jest ostry ten kwiatek. No jest ostry, jest straszna różnica. Widzieliście, że wcześniej był rozmazany, a teraz mimo, że pododawałem kolory, to bardzo... Oczywiście to też nie jest jakieś mega, mega, mega bardzo dobre jakościowo zdjęcie i macie lepszy... Zobaczcie, nawet włoski widać na kwiatku. Okej, czyli to działa naprawdę, to pomaga mocno. To wcześniej było wszystko rozmazane. Jeżeli macie lepszy obiektyw, lepszy aparat, to będzie jeszcze lepszy efekt, ale zobaczcie, jak bardzo odznaczyło nam te trzy kwiaty na froncie od tła. Po to to właśnie jest. Tak samo na podłodze mamy dużo, dużo bardziej szczegółowe elementy, jak kamyczki, jak zobaczcie, ten żwirek czarny. To wcześniej było wszystko rozmyte, teraz mamy pięknie to wyostrzone, więc naprawdę kozak, działa to i cieszy mnie to, że nie działa tylko i wyłącznie na tekście, tylko faktycznie małe źdźbła i elementy wyłapuje i po prostu pomaga uzyskać lepsze efekty, lepszą ostrość. Wiem doskonale, że ludzie, którzy pracują na ogromnym formacie zdjęć, często skarżyli się na lagi. Jak widzicie, zero lagów, wszystko praktycznie instant. Jak coś trzeba było pomyśleć, to maszyna myślała, ale to zajmowało pięć do dziesięciu sekund i było gotowe. Do pracy jak najbardziej polecam. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. Ja byłem Prozure, wy byliście wy. E, widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę. I ten motyw z Enhanced Details jeszcze myślę, że kiedyś pokażę mocniej. Aczkolwiek na tym kwiecie bardzo ładnie się to pokazało. Dobra, tyle ode mnie. Widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o szesnastej trzydzieści. Nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie, ale dziękuję. Do zobaczenia już niedługo. Cześć!